Ja te żochy z powrotem wsadzę i przykręcę, słuchaj, bo ona jest tu, tu, wszędzie, tu są te dziury, wiesz, nie?
Jo. Od środka deski, żeby się nie rozeszła.
Te bolce. I słuchaj, i wtedy ja ją tymi, jak to się mówi, paleciakiem, rozumiesz, tej podniosę razem tego i wtedy klepka, tu, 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 wszędzie klepka.
No, będzie tak samo.
Nastawiam przekręcone na śruby, na koniec śruby. I jak ona będzie gotowa, słuchaj, wtedy ja ją, wiesz, ja ją postawię.
A ona już ma miejsce nawet.
Co?
Już ma nawet miejsce wyznaczone.
Teraz mam tutaj swoje miejsce, słuchaj, tu.
Ale pięknie.
Teraz pójdzie, rozumiesz, do pani wójt. I tutaj, rozumiesz, te gryzem zrobione ładnie, wiesz, wszystko.
Tak, tak. Tak. A tu będzie muzeum.
A słuchaj, i tu ja ją postawię.
Pięknie.
Bo ja walczę z żoną, żeby ją tam na działce ja chciałem, nie?
Tak.
Ale tam awantura jest zawsze, tam kwiatki, pierdoły, ty wiesz. Ja mówię, kurde, gdzie my byśmy ją postawili?
Ale tu ona będzie pięknie wyglądać.
A ona mówi, przestań mi.
Już ja to załatwię. Dobra, na razie ja jadę.
Ale tutaj, ale tu jest to dobre miejsce, nie?
A tu będzie te
Super.
Ty słuchaj, ale tutaj będzie ten, nie?
muzeum, cośmy gadali.
Tu by było dobrze tutaj, wiesz.
A to będzie nasz kustosz.
Tak, tu, tu.
Naprawdę piękne miejsce wybraliście.
No. I słuchaj, i ten, bo ja tu nie mam telefonu, bo ja mam, kurde, w tym, ja mam chyba mam kurtce tam. Słuchajcie, ja bym wam pokazał, jak ona wygląda, jak ona jest tak na wodzie, wiesz?
Ja widziałem u Stefana na zdjęciu.
A, u Stefana tam.
Tak.
Ale to tak już ten, ale ja tutaj miałem, mam takie, jedno takie trafiłem, co? Nie? I co tak? Słuchaj, no, słuchaj, bo to jest ostatnia, to nie jest, że to jest ostatnia, była plastik metalowy, plastik, wszędzie plastiki tam są tego, a to jest jeszcze, to jest na zakładkę robione, nie?
Piękna łódź, naprawdę. To jest jeszcze historia. Z którego ona jest roku?
Ona ma 20 lat teraz.
Teraz 20 lat.
No, to jest 95, no, tak? 95.
95 rok.
Ona będzie, teraz będzie miała 20 lat.
Weź obkręć, Paweł.
No weź mocno, mocno kręć, tak, kręć tam tego, tam się nie przejmuj. Ale pomysł mam dobry, nie?
Bardzo dobry.
A nie porąbać stoi.
Bo to już jest plastik?
To jest plastik, no pewnie, że to jest plastik, no to przecież...
Tutaj? No. To już jest plastik, zobaczcie. To już nie jest to, co kiedyś budowali. Tutaj walniesz i od razu to tonie, kurczę.
No nie, ale to nie chodzi o to, tylko że to jest tak. Jak to jest, plastik jest taki. Zobacz, zobacz, zobacz.
Jak to chodzi wszystko.
Widzisz ty? To jak tutaj gdzieś fala uderzy, to wszystko drży.
Tak. Drży, tak. A tutaj delikatnie, pomalutku się tam powiedzmy lewo, prawo buja. Nie ma takiego też tego uderzenia, ona się stabilniejsza na pewno.
Słuchaj, bo nie, ona jest zadbana, bo tutaj nie ma nic, trochę tak przeszlifuję i zamaluję, nie? Zobacz, jak ona tu jest. Jak lalunia, no.
Jak lalunia. No to będzie piękny tutaj okaz stał i witał nas na Mechelinkach.
No, no co nie.
Super.
Nie, no, bo to po prostu ja, no, słuchaj, my po prostu, jak to powiedzieć, no ja to chcę, żeby to było na pamiątkę, no, bo spalić to każdy może, nie?
Miło było pana poznać. <laughs> Cieszę się.
Co?
Tak.
A ty kiedyś miałeś tą syrenkę, nie? Taką, pamiętasz ty? Tak?
Fiata dużego.
Ja ta czy to? Nie. Syrenkę czy nie? Żółtą taką.
To w Rumi miał taki inny chyba kolega, żółtą syrenkę.
Aha.
Ja mam dużego Fiata i tu nieraz przyjeżdżałem, tu go Tak, stawiałem go, z synem przyjeżdżałem.
Przyjrzałeś się. No. A ty co?
To zrobię jeszcze pamiątkowe wam zdjęcie tutaj przy łodzi.
No chodź tutaj bliżej.
No, z panem rybakiem.
Z panem rybakiem tutaj, tak, to.
O, na pamiątkę.
Chodź tu, no. <laughs> Na pamiątkę, co?
Super, dzięki.
Chodź, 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 chodź no tutaj, chodź tutaj, ty jesteś taki tu, widzę, że zainteresowany tym wszystkim. Słuchaj, tutaj zobacz, tutaj ja mam taką budkę i ja tutaj tak jak przychodzą dzieci ze szkoły, a wy jesteście z Redy, skąd wy jesteście?
Z Rumi.
Z Rumi. Tutaj rozumiesz ty, podziękowanie dla pana Ryszarda Szulca, rozumiesz ty, z Redy. Słuchaj, zobacz, tu są ten, zobacz tutaj co ja wykombinowałem. Widziałeś takiego raka czy nie?
Ale pięknie.
Co? Widziałeś takiego raka czy nie?
Mogę nagrać?
Tak, tak.
Na pamiątkę będzie.
Na pamiątkę, no.
Dla historii Mechelinek.
I słuchajcie, a teraz tak, słuchaj, jak te dzieci przychodzą, to ja mam, słuchaj, ryby zamrożone.
Pięknie.
Takie, że z przedszkola, tam z tego, tu, to, tamto, wiesz. Chodź tutaj bliżej. Zobacz, widzisz tu? I tutaj ja mam, to jest byczek, to jest flądra, to jest diabeł morski, słuchaj. Zobacz, taki ciort jeden. To tu jest tasza, to jest taka, wiesz, taka, o, coś takiego, to jest, to wiesz, no, to jest taka też karłacica. Ja tu mam całe, ja mam jeszcze siotra, zobacz, widzisz to? O, zobacz, widzisz ty? Widzisz ty?
Mój dziadek jest rybakiem, bardzo lubi jeździć na ryby.
No, no, no ryby, słuchaj. I tutaj mam, rozumiesz, ty tego. Ja tu mam takie, wiesz, i tam mam wszystko w kartonie są tam jeszcze inne ryby tam są jeszcze. A tutaj mam tam, wiesz, tutaj jest ostynka, to jest stynka.
Ostynka.
No i tego. No i tutaj, rozumiesz, to ja te ryby później biorę do wiadra, cyk, i tutaj im to pokazuję. To oni tutaj szaleją, nie?
Przychodzą czy ze stowarzyszenia pewnie Mechelinek, z Kosakowa.
Dzieci. No tak, stowarzyszenia, z tego, z Domu Kultury, z Pierwoszyna, nie? Te dzieci.
A tutaj są knoty. Też jakiś tutaj jest offshore statek, jakieś PSV-ka.
No to ja pracowałem na takim. 30 lat.
30 lat na takiej PSV-ce.
No.
O wow.
I teraz jesteśmy, teraz żeśmy, rozumiesz, ty, zrobiliśmy ten, no.
Petrobaltic.
Myśmy, rozumiesz, ty,
To jeszcze była polska...
Słuchaj, teraz tutaj myśmy taki klub zawiązali. I teraz zobacz, widzisz tam, jak tam jest jaki napis jest? Tutaj, rozumiesz ty?
Klub AHTS.
No.
Z Petrobaltic to polska firma.
No, w Gdańsku.
Wesołowski Włodzimierz, Gila Wojciech, Marczuk Krzysztof.
No i to są tam prezesi i teraz my tam się co chwilę spotykamy, bo to...
Ale fajnie, super. No to niedługo może tu będą spotkania i w tym...
I teraz my tego, myśmy tam mamy w tym, no, w Sopocie. Tam jest taka chata góralska i tam się tak spotykamy, żeby każdy miał to... Zobacz, ile w Orłowie było tych łodzi, co?
Kiedyś. Tak,
A teraz tam już, nie wiem, czy tam jedna, czy dwie tam są.
jaka to piękna historia. Nie będę wszystkiego nagrywał, bo to są też prywatne jakieś tam kolekcje, ale chcę po prostu też
Nie, no to tam można, zobacz. Ale chodź tutaj, zobacz to. A słuchaj, a teraz zobacz, rozumiesz ty, tu, zobacz, no o.
udokumentować, jeżeli już taka okazja się nadarzyła nam.
18 kil.
Łosoś 18 kg, 122 cm.
<laughs> Co?
Ale to dwie osoby muszą go trzymać, bo taki ciężki.
No. Wnuk i ja.
Piękna historia. Nagram, będzie pamiątka.
Chodź, ja ci dam na pamiątkę też tam coś. Ja tutaj idę na strych, wiesz?
Tu jest jeszcze strych? No to idź z panem, ja już nie będę nagrywać. A ja tu tymczasem mapę nagram.
Wyłącz i chodź.
Tak? Dobrze.
Chodź, chodź.
Ale nas przyjemność dzisiaj tutaj.
Tu jest taki strych, słuchaj. I ja tu mam takie muszelki, rozumiesz ty? I tutaj sobie wybierz, proszę bardzo.
Ale piękne.
Co? Na pamiątkę od pana Rysia tutaj. Zaraz idę. Kurczę, takie. Tu masz takie kolorowe, na przykład ładne. Jedną.
Chyba taką.
Taką? No.
No.
Jeszcze jedną jakąś, czy nie?
Nie, chyba jedną.
No.
To stań jeszcze z panem Rysiem i przybij piątkę, tam uścisk do zdjęcia. Zdjęcie wam zrobię. No ale spójrzcie tu na mnie i dajcie o!
Haha, no.
Fajnie. Pamiątka.
No.
Dziękujemy za odwiedziny.
No.
Wszystkiego dobrego, zdrówka.
Aj, ci mówię.